Dzisiaj nagram sobie takie skrzynki. Odcinek będzie trwał dziesięć minut. To jest taka podróbka Brawl Starsa, że otwieram sobie skrzynki i tak dalej. I może mi wypaść postać, ale nie musi. I tu nie ma takich, są minigry, że na przykład taki Dynamike albo inny. Zostawcie lajka i suba. A my lecimy. Dobra, a my lecimy. No. Co, otwieramy sobie tu skrzynki, żeby kupić gemy za tą kasę, za tą Brawl Starsową kasę. I za gem, gemy, trzydzieści pięć gemów, możemy kupić ten. Możemy kupić yy, Megaboxa. A, i napiszcie, jaka postać wam się najbardziej podoba w Brawl Starsie. Może to być Leon, Spike albo ktoś. Ale napiszcie. Mi najbardziej się podoba... Um, mi się najbardziej podoba... Wiadomo. Oj. Jeśli ktoś też ją lubi, napiszcie w komentarzu. Dlaczego ja to wydałem? Ale ja jestem... Naprawdę... Nie mogę. Dobra, na razie odcinek trwa dopiero minutę. Na szczęście wyłączyłem internet, więc nie możemy robić reklam i nie będzie nam się pojawić reklama. Więc na razie dobrze jest. Jak mi się pojawi reklama, to ja, to ja, to ja nie wiem. Otwieramy, otwieramy, otwieramy. I nie wiecie co. Poza odcinkiem um, otwierałem małego boksa i nie wiecie, kto mi wypadł. Ber. Chromatyczna, taka, taka babka, <laughs> można powiedzieć. Zaraz będziemy mieć sześćset monet i będziemy mogli dokupić gemów i otworzymy mega boxa.
I napiszcie, czy chcecie odcinek z moim kolegą. Jakimś, nie wiem. Z jakim na, pew- na pewno nagram. O, mamy sześćset monet. Cyk, cyk, cyk. I możemy kupić megaboxa. Uwaga! Piątka. Niestety nic. Dobra, cyk. sześćset ileś tam monet. A nie, nie możemy, dobra. Otwieramy. Zaraz będzie. Zaraz będzie sześćset. To będziemy mogli kolejnego ten. A w sumie, żeby było szybciej, może zrobimy jakąś mini mini grę. Tą mini grę. I przeszliśmy. Pyk. I zdobyliśmy monety, więc możemy dokupić gemów. Pyk. I mamy trzydzieści cztery. Jak mnie to denerwuje, jak potrzeba jednego gema. No, możemy losować. No to losuję. Czy coś mi się trafi? Czy mi się trafi czarny? Trafił mi się czarny. szesnaście gem, gemów w górę. Teraz o kasę sobie zaraz zrobimy. Najpierw otworzymy megaboxa. Siódem! Widzowie! Widzowie, siódemka! Widzowie, siódemka! Dwie postacie, uwaga! Co to będzie? Spike! Spike! Ludzie! Brakowało nam Spike'a, jest! I gadżet do koletki. Super, jest! Mamy wszystkie legendy, kochani. Mamy wszystkie legendy. Chestera, Mega, Amber, Kruka, Leona, Sandy, Spike'a. Wszystkie legendy. Jej, brakowało mi tego. Jest. Na odcinku to ja mam mega wielkiego farta. Nie wiem dlaczego. Na odcinku mam mega wielkiego farta. Zbieramy tu kasę i zbieramy pucharki przy okazji. I cyk, cyk. I dolepszę sobie do Spike'a. Pyk. I teraz Dynamike'a będziemy zbierać pucharki.
Pyk, pyk. Ale jaja, ale że... Ale że z... Tego, z Megaboxa ten gadżet i legenda? Się nie, się, się nie spodziewałem tego. Ale fajnie w sumie. Gas Colt. Dobra, o, mogę sobie dokupić gemów. Pyk i pyk. I teraz idealnie mamy gemów na Megaboxa. Pięć, piątkę niestety. No i mamy zero gemów, ale odblokowaliśmy to. A to nam daje różne rzeczy. I zagramy sobie w to. Teraz kolor czerwony. No i niestety. I teraz kolor czarny, bo czarny mi zawsze daje szczęście i zawsze czarnym wygrywam. No, nie, za, nie zawsze. Nie zawsze. <laughs> Dobra. Cyk, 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 cyk. Otwieramy sobie tu skrzynki. Ciekawe, czy nam się coś trafi. No dawajcie. O, dobra. Cyk i pyk i... I piątka. No dobra. No po prostu nie. Dobra. Otwieramy, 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 otwieramy. Ale by było jaja, jakby z małej skrzynki wypadł nam Spike. Eee, dobra, idziemy kupić gemy. Pyk, pyk, pyk. Aha, trzydzieści gemów. No super. osiem minut, zaraz niestety kończymy odcinek. Ale jeszcze trochę pootwieramy, spokojnie, spokojnie. Na pewno jeszcze nam trochę, może jeszcze jakaś postać nam wypadnie. Nie wiadomo. Dobra. Otwieramy to. Może nam z małej skrzynki wypadnie postać, dlatego nie robię cięć. Może nam z małej skrzynki wypadnie postać.
Tak to bym pewnie robił cięcia, bo byście nie musieli widzieć, jak otwieram tu mamy trzy osoby. Może nam wypaść postać. O. Aha. Dobra, my tu, ja tu otwieram. Zaraz dobijemy sześćset. A jak będzie sześćset, to będziemy mogli kupić megaboxa, bo doładujemy sobie gemy. Uwaga, i mamy sześćset, to lecę doładować gemy. Oj, pyk. No już powinienem kończyć odcinek, ale ostatni megabox na koniec. Uwaga! Kurde, niestety. Piątka. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeż- Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to napiszcie, a ja się z Wami żegnam. Narka!